Ograniczenie zakupów może dać mnóstwo satysfakcji. Dzięki temu zamiast poświęcać czas na walkę ze zgromadzonymi przedmiotami, można zająć się czymś przyjemniejszym. Lekturą książki, spędzaniem czasu z bliskimi, swoim hobby czy drzemką. Jednocześnie zamiast frustrować się przez niepotrzebne, dopiero co kupione rzeczy słabej jakości, dzięki przemyślanym zakupom można wypełnić swój dom przedmiotami, które naprawdę cieszą. Książka Tary Baton Masz wszystko, czego potrzebujesz, pomaga w zmianie podejścia do zakupów. Zawiera mnóstwo praktycznych porad, a jednocześnie jest dobrze napisana i zabawna. Autorka przez lata pracowała w agencji kreatywnej, gdzie od podszewki poznawała świat reklamy. W książce Masz wszystko, czego potrzebujesz opisuje techniki firm marketingowych i tłumaczy, dlaczego im ulegamy. W pierwszej części książki autorka przybliża psychologię tworzenia reklam i budżety przeznaczone przez firmy na marketing. Opisuje psychologiczne postarzanie, które powoduje, że pozbywamy się mebli w dobrym stanie i nagle przestają nam się podobać kafelki w łazience. Pisze też o planowanym postarzaniu odpowiadającym za to, że nikt już nie ma dziesięcioletnich telefonów. W części drugiej, Życie mniej konsumpcyjne, Tara Baton radzi, na co zwrócić uwagę podczas zakupów mebli, ubrań czy sprzętów elektronicznych, jak wybierać przedmioty dobrej jakości, które będą długo służyć, a jednocześnie pasować do stylu życia i potrzeb kupującego. Autorka dzieli się sposobami na radzenie sobie ze sztuczkami sprytnych sprzedawców oraz sklepów internetowych. Książka zawiera również wartościowe załączniki, w których autorka opisuje, jak dbać o odzież, obuwie, sprzęty domowe, meble oraz inne posiadane przedmioty. Tara Baton podaje dokładne informacje, jakie czynności pielęgnacyjne i jak często trzeba wykonywać, aby rzeczy służyły nam jak najdłużej. Autorka tłumaczy, jak postępować z zepsutymi przedmiotami i dlaczego warto domagać się naprawy czy zwrotu pieniędzy od sprzedawcy lub producenta. Korzystając z praw wynikających z gwarancji lub rękojmi, przedłużamy czas korzystania z posiadanej rzeczy, a jednocześnie nie dajemy przyzwolenia producentom do tworzenia coraz mniej wytrzymałych przedmiotów. Oprócz wielu bardzo praktycznych fragmentów, książka zawiera również anegdoty dotyczące pracy autorki w agencji reklamowej oraz jej doświadczeń związanych z zakupami i zachciankami. A oto jeden z cytatów. Pomagałam przyjaciółce sprzątać kolekcję obuwia i oznajmiłam, że kupiła je dla innych, a nie dla siebie.
Ale ja je uwielbiam. Buty od zawsze są moją miłością. Jasne. A gdybyś została sama na ziemi, w czym byś wtedy chodziła? Skrzywiła się i westchnęła z rezygnacją. W ugach. Codziennie? Pewnie tak. No i mamy odpowiedź. To mistrzowska sztuczka konsumeryzmu. Utwierdza nas w przekonaniu, że kupujemy coś po to, aby sprawić sobie przyjemność, podczas gdy w rzeczywistości chodzi nam wyłącznie o to, aby zaprezentować się innym w pewnym świetle. W książce znajduje się również kilkadziesiąt praktycznych ćwiczeń uczących rozważnego podejścia do zakupów i docenienia posiadanych przedmiotów. Ćwiczenia dotyczą nie tylko zakupów. Zachęcają również do spacerów wśród drzew, weekendu bez telefonu czy nauki nowych umiejętności. Książka Masz wszystko, czego potrzebujesz jest świetnie napisana oraz zawiera mnóstwo praktycznej wiedzy. Szczerze polecam.